Ostatnia gra, którą mamy dla Was przygotowana, przygotowaną, to jest gra pod tytułem Bajka. I w tej grze wystąpimy wszyscy i postaramy się opowiedzieć Wam bajkę na dobranoc. I tutaj poprosiłbym o sugestie do bajki o bohatera. Jakieś zwierzątko, żeby dobrze się nam kojarzyło. Królik, misiu, okej. A jakieś takie bardziej egzotyczne zwierzątko? Padalec, o, padalec, panie polskie, niekoniecznie egzotyczne, ale w dalszym, ale dobre, padalec, dobrze. I padalec, <laughs> ten nasz padalec ma jakieś marzenie. I co jest marzeniem tego naszego padalca? A jeszcze może zanim marzeniem, to jakie jest jego imię? Padalec Sebastian, okej. Jesz- jeszcze jakieś? Czy zostajemy przy Sebastianie? Mateusz. Mateusz, Sebastian. W sumie powiedziałbym, że są na równi.
Zostaw Sebę, Sebastian.
O, zostawimy na równi, także zostaniemy Sebastian. I ja... Proszę?
O.
Chcę latać. O, super, bardzo fajnie. Czyli mamy padalca Sebastiana, który marzy o tym, żeby polecieć. Zacz... To też polecieć.
Polecieć. Tak, nie leżeć.
Polecić.
Polecieć.
I nie przelecieć, polecieć.
Polecieć. Więc was poprosiłbym o okrzyk. trzy, dwa, jeden. Dawno
Temu. Za
Górami, lasami,
I
był
sobie
Mały
zwierząt, zwierzątku.
o
Imieniu
Sebastian.
marzeniem
jego
było
z, latać.
Sebastian
Bardzo
lubił
patrzeć
w i
Chmury.
zawsze
wieczorem,
okna
zamykał.
Rolety.
Zasłaniał.
po to,
aby
nic
Nie
Czuć.
bo
Sebastian
zawsze
marzył
o
tym być
Żeby
pilotem
postanowił
więc
zrobić
samolot.
Wziął
deski,
i
szyszki
oraz
Klej.
biuro.
bo
chciał
złożyć
Wielki
Samolot.
Sebastian
próbował,
wykonać.
czynności
naprawcze
Samolotu.
Dlatego
wziął
się
w
łaski.
Samolotu.
Sebastian
Długo.
Pracował.
Nad.
Tym.
Samolotem.
Ale.
Wtedy.
Okazało.
Się.
Że.
Samolot.
Nie.
Lata.
Wierzył.
Mocno.
Że.
Samolot.
Może.
Pofrunąć.
Daleko.
Hen.
Hen.
Daleko.
Sebastian.
Więc.
Spróbował.
Wzbić.
Się.
Samolotem.
Do.
Nieba.
Szybował.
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 Samolotem.
Sebastian.
Szybował.
Bardzo.
Szybko.
I.
Samolotował.
Tak.
Bardzo.
Morał.
Z tego.
Samolotu.
Że.
Padalec.
Może.
Też.
Być.
Samolotem.
Wielkie brawa!
Dobranoc.